Zawsze jest lepiej, jeżeli ludzie oceniają kogoś, a nie dokonywać jakiejś samooceny. Jestem przeciwnikiem autokracji, a opowiadanie samemu o sobie jest autokracją. Ja nie wybieram sobie bohaterów, ja co najwyżej ich dostrzegałem w tłumie ludzi, których spotykałem podczas dziennikarskich wyjazdów. Zwykle decydowałem się na jakieś opowieści książkowe dopiero po powrocie z wyjazdu. Rzadko kiedy wracałem jeszcze raz na miejsce, żeby spotkać się z bohaterem, którego sobie wybrałem. Wydaje mi się, że najwięcej o wojnach opowiadają ludzie, którzy byli szeregowymi uczestnikami albo ofiarami tych wojen. Chociażby mój znajomy Ormianin, poeta, u którego mieszkałem, a któremu się świat zawalił na głowę z powodu rozpadu Związku Radzieckiego, wojen, kryzysu gospodarczego, który ogrzewał mieszkanie, paląc swoją bibliotekę. Nic więcej nie miał do spalenia i szeregował książki, które szły w pierwszej kolejności do spalenia i które jako ostatnie stawiał swoje tomiki wierszy. Lara, bohaterka mojej ostatniej książki, dzięki niej mogę opowiedzieć o tym, co się zdarzyło, co się dzieje wciąż w Syrii, o młodych ludziach, którzy z Europy wędrują do Syrii, nie kierując się żądzą mordu, ale jakimś pokrętnym, dziwnym, patologicznym, ale może to jest też obraz naszych czasów, idealizmem. Strach jest wtedy, kiedy muszę się zabierać za pisanie książki, bo to jest wyzwanie ogromne, praca bolesna, niby powinna dawać satysfakcję, ale przymuszony takim poczuciem powinności, żeby dobrze, jak najlepiej oddać to, co widziałem, to jest ten strach. Moją pierwszą książką, która tak naprawdę, znaczy wcześniej było cała masa innych, chociażby lektur szkolnych, ale taką książkę, którą sobie sam wybrałem i która zrobiła na mnie wielkie wrażenie, to było 49 opowiadań Ernesta Hemingwaya. Ta forma opowiadań jest mi bardzo bliska i myślę, że jeżeli kiedyś odważyłbym się pisać coś, co nie byłoby literaturą faktu, to najprędzej bym sięgnął po takie właśnie opowiadania.